Cześć, z tej strony Szymon. Dzisiaj witam się z Wami z Bielska Białej, dokładnie mówiąc z Enduro Trailsów, miejscówki, na którą zabraliśmy Kellysa Theosa F100, czyli rower dosyć wyjątkowy. Dlaczego wyjątkowy? O tym mogliście słuchać chociażby w rozmowie, którą publikowaliśmy niedawno na naszym kanale, w rozmowie z Miłoszem Dziubeckim z Kellysa. Miłosz sporo nam o tej maszynie opowiedział. No bo jest ona wyjątkowa z tego względu, że tak naprawdę ciężko wrzucić ją do jakiegoś worka. No nie jest to elektryk super z kategorii super light, bo mamy tutaj na pokładzie pełnoprawną baterię i pełnoprawny silnik. Bateria o pojemności potężnej, bo 825 Wh, no i silnik o momencie obrotowym 85 Nm. No i przy tak potężnych parametrach Kellysowi udało się tutaj osiągnąć naprawdę bardzo niską masę jak na takiego elektryka, bo masa tego roweru zatrzymuje się na poziomie 20,6 kg, no czyli tak naprawdę wynik wagowy jest tutaj taki jak chociażby w kategorii SL-ów. No ale te parametry, czy to wspomagania, czy baterii są zdecydowanie większe. No i w tym materiale postaramy się Wam przypomnieć, w jaki sposób Kellysowi udało się osiągnąć takie parametry, ale przede wszystkim postaramy się Wam pokazać, jak to wszystko gra w praktyce. Polatamy sobie tutaj trochę na Enduro Trailsach. No i ja przypominam, że w tym roku na Enduro Trailsach będzie rozgrywany Puchar Świata Enduro i Puchar Świata e-Enduro, także trudno wyobrazić sobie lepszą miejscówkę do sprawdzenia tej oto maszyny. Zapraszam do oglądania tego materiału. Opowieść o tym rowerze rozpoczniemy sobie jak zwykle od omówienia ramy i będzie to poniekąd przypomnienie tego, o czym moi koledzy z Miłoszem rozmawiali sobie w naszym redakcyjnym studio. Otóż Theos to jest tak naprawdę taka trailówka, rower z pogranicza trailu i lekkiego e-enduro. Ta rama legitymuje się skokiem zawieszenia na poziomie 140 mm. Widelec tutaj ma 150 mm skoku. Oczywiście rama jest kompozytowa, natomiast ten kompozyt jest dosyć wyjątkowy, bo mamy tutaj włókno węglowe wzmacniane aramidowymi włóknami. Ta rama jest produkowana w Europie. Ja przypomnę, że w przeszłości mieliśmy okazję testować innego Theosa, którego rama była wzmacniana włóknami stalowymi. No, tutaj włókna aramidowe zostały wybrane oczywiście dlatego, żeby tą masę jak najbardziej obniżyć. Natomiast sam materiał to nie jest klucz do sukcesu Kellysa, aby osiągnąć tak niską masę.
Warto sobie wspomnieć chociażby o bardzo sprytnym demontażu baterii. Bateria jest oczywiście w pełni zabudowana w dolną rurę ramy. No i tą baterię tak naprawdę w kilkanaście sekund za pomocą takiego sprytnego mechanizmu wystarczy tak naprawdę odkręcić tylko jedną śrubę. To jest śruba, którą odkręcamy imbusem 6 mm, dokładnie takim samym jaki stosujemy chociażby do osi koła. No i aby tą baterię zdemontować, wystarczy wykręcić jedną śrubkę, bateria nam wypada tutaj spod spodu. No i z jednej strony właśnie mamy tutaj zachowaną możliwość demontażu baterii, a z drugiej strony Kellys uniknął konieczności wycinania jakiegoś takiego dużego otworu w tej ramie, aby baterię demontować chociażby od boku. Oczywiście no jakby logicznym jest to, że jeśli wytniemy tutaj ogromny otwór w ramie, no to ta rama straci nieco na swojej sztywności bocznej. No i wielu producentów, żeby tą sztywność boczną zachować, musi wzmacniać ramę, dodając większą ilość materiału, a to oczywiście naturalnie od razu zwiększa masę całej ramy. No Kellys tutaj naprawdę zrobił sprytny zabieg. Z jednej strony mamy możliwość demontażu baterii, z drugiej strony ta rama nie potrzebuje aż tyle materiału, więc może być automatycznie lżejsza. No i efektem ubocznym właśnie tego systemu montażu baterii jest to, że akumulator automatycznie jest umieszczony niżej roweru. No i po raz kolejny Kellys tutaj punktuje już tutaj na polu samego prowadzenia roweru, bo jakby nie jest tajemnicą, że jeśli ta dodatkowa masa, no bateria jest najcięższym elementem całego systemu wspomagania, jeśli ta dodatkowa masa byłaby gdzieś umieszczona tutaj wyżej, no to mocniej oddziaływałaby ona na to, jak rower się prowadzi. A kiedy te wszystkie elementy wspomagania są umieszczone nisko i w centrum roweru, to naturalnie to tak na te odczucia z jazdy nie wpływa. Oczywiście w tak topowym sprzęcie Kellys nie zapomniał o tych wszystkich obowiązkowych standardach konstrukcyjnych. O nich napiszemy Wam nieco więcej w artykule na portalu bikeworld.pl. Moją uwagę w tym rowerze zwrócił przede wszystkim mocno obniżony przekrok. Zauważcie, jak Kellys poprowadził tutaj górną rurę, ona idzie naprawdę nisko. To po części jest związane z tym, że mamy tutaj dosyć osobliwy system mocowania dampera z takim asymetrycznym rockerem. Mocno obniżony przekrok daje oczywiście spore pole do popisu w manewrowaniu tym rowerem, szczególnie na niskich prędkościach, na jakichś takich dużych stromiznach. Niski przekrok oczywiście no, ułatwia to manewrowanie i jednocześnie umożliwił Kellysowi montowanie sztyc o naprawdę sporym skoku. No także to warto sobie odnotować chociażby właśnie w kontekście jeżdżenia po takich bardziej technicznych trailach. No i ostatnim elementem tej ramy jest oczywiście system zawieszenia. Tutaj nie spotykamy tak naprawdę nic nowego. Kellys cały czas konsekwentnie stawia na swój system Think Link, czyli mamy tutaj zawieszenie, które kinematycznie ma wirtualny punkt obrotu. I cóż, Kellys mocno chwali sobie to zawieszenie przede wszystkim przez to, że jest mocno odizolowane od pracy chociażby systemu hamulcowego czy napędu.
To zawieszenie cały czas pozostaje aktywne. No ja osobiście podczas testów nawet nie miałem pokusy go blokować na podjazdach, szczególnie na jakichś takich bardziej technicznych podjazdach. To zawieszenie cały czas nas wspiera. No i cały czas pozostaje aktywne. To także ma spore, spore, spore znaczenie, chociażby kiedy zjeżdżamy, kiedy chcemy wyjść z jakiejś bandy jeszcze szybciej, no to właśnie to zawieszenie nam pomaga nieco, nieco nabierać prędkości właśnie chociażby w bandach. Tak jak mówiłem na wstępie, w Kellysie Theos F100 spotykamy skok zawieszenia z tyłu na poziomie 140 mm i 150 mm skoku zawieszenia z przodu. Rower stoi na kołach mallet, czyli średnie koło z tyłu, duże koło z przodu. No i cóż, jeśli chodzi o geometrię tego roweru, tak jak wspominałem, mamy tutaj do czynienia z rowerem trailowym, którego potencjał tak naprawdę zahacza też o zastosowanie w lekkim enduro. Ja osobiście tym rowerem zapuszczałem się tutaj na te bardziej techniczne ścieżki na enduro trailsach, także no, potencjał tej maszyny wykracza zdecydowanie poza jakieś trasy typu flow, chociażby jak tutaj spotykany tutaj słynny Twister. Szczególnie w rękach bardziej doświadczonego ridera, no ten rower naprawdę potrafi sporo. No jeśli chodzi o wymiary geometryczne, jest to jednak bardziej trailówka niż jakaś taka pełnoprawna endurówka. Kąt głowy ramy na poziomie 65 stopni, kąt podsiodłowy na poziomie 67,5 stopnia. No to wszystko jest takim standardem w trailowym świecie, co jest warte podkreślenia, kiedy siedzimy w siodle na Theosie F100 jest naprawdę wygodnie, pozycja jest tutaj taka typowo, typowo trailowa, siedzimy nieco bardziej wyprostowani, a z drugiej strony no, tego typu sprzęt oferuje już naprawdę bardzo dużo stabilności prowadzenia podczas zjazdów, chociaż mamy tutaj średnie koło z tyłu. Kellys zdecydował się na zastosowanie stosunkowo długiego tyłu roweru, właśnie żeby dodać całości nieco więcej stabilności podczas prowadzenia. No także ten rower może odpowiedzieć na bardzo szerokie potrzeby różnego typu riderów. Z jednej strony osoby, które nie mają jakiejś super techniki jazdy, będą się już czuły na tym rowerze pewnie. Jeśli wybiorą sobie jakieś łatwiejsze linie, no będą naprawdę otrzymają po prostu dużo wsparcia od tego roweru, bo on prowadzi się mega stabilnie. A jeśli jesteśmy już technicznie na niezłym poziomie, no to spokojnie możemy się tym rowerem zapuszczać na techniczne trasy. On oferuje masę wsparcia i prowadzi się po prostu mega stabilnie. Chyba tak naprawdę najważniejszym elementem tej całej układanki w niskiej masie Theosa F100 jest zastosowany tutaj system wspomagania. Tak jak mówiłem, mamy tutaj pełnoprawny silnik, który ma moment obrotowy 85 Nm.
W tym przypadku Kellys chyba nie miał innej opcji, jak postawić na system i silnik od Shimano. Mamy tutaj najnowszą generację EP8. To jest cały czas tak naprawdę najlżejszy silnik wśród tych pełnoprawnych silników o wysokim momencie obrotowym. Jego masa wynosi nieco ponad 2,5 kg, także jak na te parametry, które on oferuje, to jest naprawdę mega, mega mało. Z drugiej strony ten silnik jest też kompaktowy, bo w stosunku do innych silników o tak dużym momencie obrotowym ma po prostu niewielkie rozmiary i pozwala na zbudowanie roweru, który wygląda no tak dosyć, dosyć analogowo. Kolejnym ważnym elementem jest oczywiście bateria, bo bateria to jest tak naprawdę najcięższy element całego roweru elektrycznego. No i tutaj Kellys naprawdę odrobił pracę domową. Tak jak wspominałem na wstępie, mamy pojemność na poziomie 825 Wh. No i ta bateria waży nieco ponad 3,9 kg. Ja pozwolę sobie porównać chociażby do baterii Boscha, która jest pół kilograma cięższa i ma, z tego co pamiętam, 100 Wh mniej pojemności. No także tutaj ta gęstość baterii naprawdę robi wrażenie w Kellysie i po prostu no, to zasługuje na spore uznanie. Dla przypomnienia, bo o tym wspominał m.in. właśnie Miłosz w rozmowie w studio, Kellys tą baterię zrobił w kooperacji z niemiecką firmą BMZ. No i cóż, no, dobre pół kilograma w całej masie tutaj zostało zaoszczędzone. No i pewnie wielu z Was zastanawia się, jak to przekłada się na zasięg tego modelu. Trudno jednoznacznie oczywiście odpowiedzieć na to pytanie, natomiast cóż, ja muszę przyznać rację Miłoszowi, który zarzekał się w studio, że taka pojemność baterii no jest trudna do wyjeżdżenia podczas całego dnia w górach, bo spokojnie przy mojej masie udawało się tym rowerem zrobić te 2,5 tysiąca przewyższenia podczas jednego dnia. No i szczerze mówiąc, moja góra ciała, szczególnie podczas zjazdów, no już odmawiała posłuszeństwa gdzieś tam pod koniec jazdy, także taka pojemność baterii spokojnie na ten cały dzień w górach powinna wystarczyć. No a w przypadku rowerów z tego segmentu SL, które mają pojemność baterii gdzieś tak w okolicach 400-600 Wh maksimum, no to jednak taka pojemność baterii to jest pewnego rodzaju kompromis i często te baterie wymagają gdzieś tam doładowania w trakcie dnia. Także cóż, no tutaj Kellys zdecydowanie nie poszedł na kompromisy, a udało im się osiągnąć mega niską masę. No i cóż, jest to po prostu no, mocna strona tego roweru, no nie da się ukryć. Takimi modelami jak kellys theos F100 pokazuje, no, że zdecydowanie mógłby być wymieniany w jednym rzędzie z tymi największymi graczami na świecie, bo naprawdę technologiczny potencjał tej maszyny jest niesamowity.
No i cóż, no, cena tego roweru też jakby należy do grona premium, bo katalogowo on jest wyceniany na nieco ponad 60 tysięcy złotych. Podejrzewam, że gdzieś tam w jakichś promocjach można go wyhaczyć taniej, natomiast no, nie ulega wątpliwości, że nadal jest to masa kasy. No i oczywiście jakaś chociażby ta high-endowa rama, czy naprawdę dopracowany i przemyślany system wspomagania to nie jest jedyny element, który winduje cenę Kellysa F100 do góry. No i cóż, trzeba sobie powiedzieć jasno, że pozostałe wyposażenie tego modelu to jest też absolutny top. Napęd jest obsługiwany przez tylną przerzutkę Shimano XT Di2. No i co jest ważne w kontekście tego roweru, ta przerzutka to jest integralny element całego systemu. Bardzo fajną funkcjonalnością najnowszej generacji systemu Shimano EP8 jest to, że możemy za pomocą aplikacji połączyć się z tym całym systemem, no i mieć wpływ tak naprawdę na to, jak ten silnik pracuje. W tym przypadku Kellysa nie tylko mamy wpływ na to, jak pracuje silnik, ale także możemy sobie tutaj personalizować nieco właśnie chociażby wspomniane przeze mnie funkcje automatycznej zmiany biegów. No i chciałbym Wam na szybko pokazać, jakie opcje tutaj w ogóle mamy.
Możemy wpływać sobie tutaj chociażby na charakter pracy silnika. W Shimano mamy do wyboru dwa profile ustawień. Pomiędzy tymi profilami już możemy sobie przełączać z poziomu samej manetki na rowerze, więc nie musimy odpalać tutaj telefonu. Natomiast właśnie w tych profilach możemy sobie ustawić chociażby zróżnicowanie pod kątem momentu obrotowego, maksymalnego momentu obrotowego, tego jak szybko silnik do tego maksymalnego momentu obrotowego dochodzi. No i dzięki temu możemy sobie chociażby ustawić profil bardziej energooszczędny lub taki do bardziej agresywnej jazdy. Poza tym z poziomu aplikacji możemy też dostosowywać chociażby to, jak działa funkcja AutoShift czy MultiShift. Wszystko to tutaj możemy sobie z poziomu aplikacji szybko edytować. No i jest to zdecydowanie fajny feature tego roweru.
Na pewno godnym podkreślenia jeszcze w ramach podsumowania jest to, że Theos F100 naprawdę jest mega sztywnym bocznie rowerem, no i tutaj niczego mu nie brakuje. Spokojnie można temu rowerowi przypiąć łatkę roweru premium, nie tylko ze względu na jego dosyć wysoką cenę, ale przede wszystkim dlatego, no co tutaj spotykamy na pokładzie, jest tu naprawdę full wypas. No i przede wszystkim wrażenie robi zasięg tego roweru, jego potencjał terenowy. Kurczę, nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. No i cóż, jak zwykle po więcej detali technicznych odsyłam Was do lektury testu na portalu bikeworld.pl. Przypominam Wam jeszcze raz, że sporo wiedzy, no nie tylko teoretycznej, ale także takiej typowo praktycznej przekazywał nam przedstawiciel Kellysa Miłosz podczas rozmowy w studio. Ja odsyłam Was do tego materiału, znajdziecie go w prawym górnym rogu ekranu.
No i cóż, my lecimy jeszcze sobie polatać na Theosie. Was zachęcam do zostawienia kciuka w górę, zasubskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.